Arkadiusz Łakomiak. Piekarze. Bycie piekarzem to trudna dość sprawa. Pieczenie chleba to nie jest zabawa. W piekarni też wszystko bywa gorące, gorące piece, jak w ciągu dnia słońce. A w piecach tych pieką się bułki, rogale. Rzecz miejsce ma takie, nie kłamię ja wcale. Tu wszystko jest białe, i sufit, i ściana, i chlebek się piecze od nocy do rana. A złote pieczywo tak cieszy piekarzy i każdy z nich gdzieś tak po 100 kilo waży. I chlebek kupują bogaci i biedni w niedzielę i święta i w dzień powszedni. Dla wszystkich piekarzy te słowa są hasłem. Pieczenie chleba to bułka jest z masłem.